Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak wystartować ze swoją pierwszą firmą. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Bardzo często pytacie mnie na webinarach, czy tutaj w komentarzach pod filmami właśnie, w jaki sposób zacząć, w jaki sposób rozpocząć swój własny biznes. Ja w swoim życiu stworzyłem 15 firm. Doszedłem dzięki nim do majątku ponad 20 milionów złotych. Mogę cieszyć się wolnością finansową, życiem tutaj w ponad 1200-metrowym domu, właśnie na tropikalnej wyspie pośród palm w Tajlandii. I dlatego chcę podzielić się dzisiaj z Tobą moją ekspertyzą, moim doświadczeniem, jeśli chodzi o świat biznesu. Więc jeśli Ty myślisz o tym, żeby założyć swoją własną firmę, jeśli od dawna odkładasz tą decyzję na później, bo wydaje ci się, że nie wiesz, jak to zrobić, całkowicie Cię rozumiem. Mnóstwo osób, którym miałem już okazję pomóc, właśnie ma w swojej głowie jakieś różne blokady, że są jeszcze za młodzi na to, albo już za starzy, że mają za mało pieniędzy, że się nie nadają, że jeszcze nie wiedzą, jak to robić, że jest konkurencja na rynku, że jest zły moment w ekonomii i tak dalej. Więc tych powodów tutaj wymówek może być mnóstwo. Mam nadzieję, że dzięki moim pozostałym firmom i też webinarom, które poprowadzę dla Ciebie w niedzielę, uda Ci się z nimi poradzić. Natomiast dzisiaj chcę właśnie przedstawić Ci 15 kroków po kolei, jak wygląda w ogóle tworzenie własnego biznesu, jak wygląda prowadzenie własnej firmy. Więc zaczynamy. Punkt pierwszy to jest pomysł. Wszystko zaczyna się oczywiście od pomysłu, tylko sam pomysł to jest jakaś idea w Twojej głowie. O, fajnie by było sprzedawać deskorolki. Fajnie by było importować z Chin biżuterię srebrną, nie? Fajnie by było otworzyć salon kosmetyczny. Wiele możesz mieć różnych pomysłów i szczerze mówiąc, ja Ci powiem, że pomysł jest nic nie wart. Absolutnie nic. Ludzie mają mnóstwo pomysłów. Znam ludzi, którzy nigdy w życiu sami biznesu nie otworzyli, a potrafią sypać po prostu jak z rękawa, doradzać wszystkim naokoło, może spróbuj robić to, może spróbuj tamto, a sami nigdy nic nie zrobili. Pomysł jest nic nie wart. Więc zapamiętaj to, że ty masz świetny pomysł i to być może podbudowuje już twoje ego, że o kurczę, ja mam taki pomysł, kiedyś go zrealizuję. Prawdopodobnie zanim ty go zrealizujesz, już 10 innych osób to zrobi, albo przestanie on w ogóle mieć rację bytu. Więc pomysł to jest nic, liczy się później tak naprawdę wdrożenie tego. No i właśnie w punkcie pierwszym trzeba pomysł przełożyć na jakiś konkretny projekt. Czyli trzeba biznes przemyśleć, zacząć się zastanawiać, jak to będzie działać wszystko, jak to będzie funkcjonować, jakie są najlepsze scenariusze, jakie są najgorsze scenariusze, znaleźć te widełki, pośród których możesz się poruszać, tak żeby ten biznes oczywiście był zyskowny. No i wtedy, jak już masz mniej więcej to poukładane nie tylko w głowie, ale i na papierze albo w twoim komputerze, to trzeba przejść do kroku drugiego, czyli do weryfikacji twojego pomysłu. To jest coś, czego my uczymy Was również w Akademii Biznesu. Jest taki cały kurs prawie roczny, który stworzyliśmy z Janem Gajosem i z wieloma innymi przedsiębiorcami, gdzie my właśnie uczymy Cię po kolei, jak założyć swoją firmę. No i uczymy Cię tam też między innymi, zresztą uczymy Cię wszystkiego, o czym dzisiaj tutaj będę mówić. Natomiast weryfikacja jest bardzo ważnym tutaj elementem. Dlaczego?
Ponieważ sam twój pomysł, no może w twojej głowie wydawać się fantastyczny, ale później trzeba zweryfikować, czy w rzeczywistości on może funkcjonować. Czy jest popyt na dane produkty czy usługi? Jak wielki jest ten popyt? Jak wygląda właśnie świat konkurencji tam? Jakie są marże? Ile jesteś w stanie zarobić? Niektóre biznesy mogą być takie, że będziesz, wiesz, zatrudniać 50 osób, harować od rana do wieczora przez 20 lat, a tak naprawdę mieć z tego bardzo marginalny zysk, dlatego ponieważ większość pieniędzy po prostu będą zjadać ci twoje koszty. Dlatego trzeba pomysł zweryfikować, przeliczyć. Tutaj pomocny jest Excel z jednej strony, czyli żeby sobie wszystko policzyć, przerobić właśnie różne scenariusze, obliczyć. Pamiętaj zawsze, że jak liczysz jakieś koszty, to koszty, które ci wyjdą według twoich obliczeń, powinieneś pomnożyć jeszcze razy przynajmniej 1,2, czyli dołożyć 20% albo 50%, albo czasem 100%, to w zależności już od tego, jaki typ biznesu prowadzisz, bo zawsze pojawią się po prostu nieprzewidziane rzeczy, niepoliczone rzeczy i trzeba je uwzględnić w swojej analizie. Oczywiście pomaga też tutaj analiza już konkurencji. Jeśli już istnieje jakaś konkurencja na rynku, czyli nie jesteś kolejnym Zuckerbergiem, który wymyślił Facebooka, ale już przed Facebookiem przecież też były portale społecznościowe, to możesz zaobserwować, jak ta konkurencja funkcjonuje. Jest wiele metod, no, takiego legalnego szpiegostwa internetowego, nelegalnego szpiegostwa biznesowego. Czyli jest wiele miejsc, w których możesz znaleźć informacje nawet bardzo dokładne na temat firm, ile mają obrotu, ile mają zysków. W Polsce wszystkie spółki jesteś w stanie prześwietlić od A do Z, mieć ich sprawozdania finansowe za kilka ostatnich lat, więc jasno możesz zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Jak importujesz towar, też można sprawdzić. No łatwo, kurczę, patrzę na przykład na takim Allegro, po ile coś ludzie sprzedają, ile sztuk im się sprzedaje na przykład, bo też można w to zerknąć przecież. Później patrzę na przykład na jakiś towar w Chinach, dokładam do niego koszty wysyłki, VAT-u, koszty jakieś dodatkowe transportu, nie? I wtedy mniej więcej jestem w stanie określić, ile będę mieć procent marży, no i wtedy czy ten biznes się opłaca, czy się nie opłaca. Kolejny wtedy punkt trzeci, to jest wybór formy działalności. Czyli w jakiej formie będziesz działać, czy to jest jednoosobowa działalność gospodarcza, czy jest to działalność w formie spółki, czy to spółki na przykład z o.o., czy jakiejś innej form spółek. Do niedawna jeszcze bardzo popularna była spółka z o.o., spółka komandytowa, czyli takie połączenie właśnie dwóch typów spółek, które miało jakieś bonusy, no teraz niestety opodatkowali je dodatkowo, to już się nie opłaca. No ale dodatkowo, nawet jak wybierzesz działalność jednoosobową, to jaka forma rozliczania? Czy forma rozliczania kwartalna, czy co miesiąc? Czy podatek liniowy, czy podatek w skali progresywnej? To jest wiele różnych dylematów, przed którymi stoisz i które jak już sobie wybierzesz na początku, to później, no przynajmniej przez pierwszy rok będziesz musiał cały czas za nimi podążać, nie? Ciężko jest później zmienić. Tak samo jak już wybierzesz formę jakąś działalności, to też później mogą być trudności, czy po prostu jakieś koszty dodatkowe, bardzo duże podatkowe, na przykład związane z transformacją w inną formę prowadzenia. Więc to też trzeba przemyśleć, dopasować po prostu do twoich założeń, bo bardzo często też ludzie mnie pytają: Krzysiek, co lepsze, spółka z o.o. czy działalność jednoosobowa? To zależy.
To zależy po prostu, po to robisz punkt pierwszy i drugi, żeby później dopasować pod tą odpowiednią formę. Punkt czwarty. No rejestracja firmy, czyli załatwienie wszystkich formalności. Teraz jest to bardzo łatwe. Zresztą dawniej też to nie było jakieś trudne. Ja mówię, tych firm rejestrowałem po całym świecie i w Europie, w różnych krajach, i tutaj w Azji, więc mniej więcej wiem, jak to wygląda i oczywiście jest to jakaś papierologia, trzeba przez te dokumenty wszystkie przebrnąć. Najlepiej tutaj na przykład mieć dobrego księgowego, który ci będzie w stanie tutaj wypełnić te dokumenty wszystkie, doradzić, jak właśnie dokonać pewnych wyborów formalnych. No bo wtedy już masz na początku dobrze wszystko załatwione. Więc czwarty punkt, rejestracja firmy. Punkt piąty to jest przygotowanie twojego marketingu. Bo popatrz się, na początku, jeśli ty w ogóle zaczynasz działać, to powiedzmy, że no masz już przemyślane, że będziesz mieć jakiś produkt czy usługę wymyśloną. I teraz jak masz już jakąś formę działalności, nie? Czyli jesteś legalnym już podmiotem, który może coś sprzedawać, może importować, może wystawiać faktury. Jak jesteś już legalnym podmiotem, to co pozostaje trzecie? No pozyskanie klientów. I do pozyskania klientów teraz bardzo ważne jest, żeby mieć swój marketingowy plan. Żeby to nie było działanie wystarczająco tylko i wyłącznie na pałę, czyli po prostu o, dzisiaj mi wpadło do głowy to, to zrobię to, jutro może to, a to nie działa, to jutro spróbuję tamtego. Okej, pewna elastyczność jest wiadomo potrzebna. Natomiast na początku, jeśli nie będziesz mieć czegoś, co nazywa się core story, czego też uczymy Was w Akademii Biznesu, czyli bardzo ważnej części w ogóle Twojej firmy, całego takiego zbioru wszystkich informacji, przemyśleń, planów, danych różnych, wykresów i tak dalej dotyczących Twojej działalności, Twojej branży, Twojego produktu, potrzeb, które zaspokajasz, Twojej firmy. Te wszystkie rzeczy mają być zebrane w Core Story. Taki dokument może zajmować od kilku do kilkunastu, albo nawet kilkadziesiąt, a nawet w dużych firmach no kilkaset stron. I to trzeba przygotować na początku. Ja wiem, że większość ludzi to by już chciała zacząć sprzedawać, już kurczę robić biznes, już ten, ale no, jak dobrze się nie postawi fundamentów, to ciężko później zbudować na tym jakiś spektakularny budynek. Więc bardzo ważna rzecz, uczymy Was tego w Akademii Biznesu, jak stworzyć właśnie core story i przygotować się w ogóle do marketingu. Kolejny punkt to jest zaplanowanie lejka sprzedażowego. Czyli jeśli już mamy tą taką część bardzo niewymierną być może Twojego marketingu, raczej część taką powiedzmy encyklopedyczną, taką część informacyjną, to następnie trzeba stworzyć z tego cały schemat marketingowo-sprzedażowy, przez który klient będzie przechodzić w Twojej firmie. Czyli właśnie lejek sprzedażowy. Zaprojektować go, policzyć wstępnie, później wdrożyć oczywiście w dalszych punktach, do tego też przejdziemy. Natomiast zaprojektować po prostu, co się będzie działo w firmie, jak ma być klient traktowany, w które są punkty styczności Twojej firmy z klientem i gdzie możesz to sobie mierzyć, monitorować, tak żeby na końcu mieć jak największy zysk, prawda? No i teraz od razu, zanim przejdziemy do następnego punktu, to chcę gorąco zaprosić Cię na dwa szkolenia, które poprowadzę dla Was już w najbliższą niedzielę o godzinie 10 i o godzinie 14. O godzinie 10 będzie szkolenie na temat tego, jak planować, jak ustalać sobie cele. Będzie to szkolenie może troszeczkę mniej biznesowe, bo bardziej nastawione na całe twoje życie, jak zaplanować po prostu całe swoje życie, swoje finanse, swoje miejsce, w którym chcesz mieszkać, jak odkryć to, kim chcesz być, co chcesz mieć, jak chcesz żyć. I następnie przełożyć to na cele, zbudować do tych celów plan i jak ten plan zrealizować. Czyli jak twoje życie sprawić, żeby było nie tylko zlepkiem właśnie jakichś przypadkowych działań, ale miało konkretny jakiś cel, konkretną formę i żebyś wykorzystał maksimum swoich możliwości. Chcesz tego? To koniecznie teraz zatrzymaj ten film. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz linka do zapisu, czyli wyzwanie90dni.pl /webinar. Od razu wejdź na tego linka, od razu się zapisz na to szkolenie. Ustaw sobie też przypomnienie w telefonie koniecznie na godzinę na przykład 9:30, bo szkolenie się zacznie o 10, no ale wiadomo, żebyś miał jeszcze czas się przygotować do niego porządnie, zapewnić sobie spokojne warunki odbioru, bo przez te 2,5 godziny w niedzielę to naprawdę dam Ci ogromną porcję wiedzy właśnie na temat planowania, ustalania celów. Ale w niedzielę poprowadzę jeszcze jedno szkolenie. Będzie to szkolenie o godzinie 14 dotyczące właśnie marketingu internetowego. Szkolenie, na którym pokażę Ci, jak marketing wdrażać właśnie, jak wykorzystywać internet do zarabiania pieniędzy. Czyli jak stworzyć lejki sprzedażowe, jak korzystać z marketingu płatnego, marketingu partyzanckiego, marketingu organicznego, jakie są różnice pomiędzy nimi, wady, zalety. Będziemy o tym mówić o godzinie 14, więc bardzo ważne szkolenie przeznaczone dla wszystkich osób, które już mają swoją firmę i chcą tą firmę udoskonalić, bądź dopiero planują założyć swoją firmę, no i chcą zarabiać właśnie w jakikolwiek sposób pieniądze, wykorzystując do tego internet, a myślę, że w dzisiejszych czasach bez internetu nie da się już działać zupełnie, więc koniecznie zapisz się na to szkolenie również, też w przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz linka i dopiero wtedy oglądaj ten film dalej. Ustaw sobie też dwa przypomnienia w telefonie, żeby nie zapomnieć, żeby się nie spóźnić, bo później jest płacz i zgrzytanie zębów. Szkolenia są darmowe, przez internet, bardzo wygodnie, no ale trzeba być na nich, nie? Więc tyle. No, <laughs> jedziemy dalej. Kolejna rzecz to jest punkt 7. Czyli jakaś forma, zależy wszystko od tego, jaki ty będziesz mieć biznes. Jak to jest jakiś sklep czy gabinet, no to wiadomo, potrzebujesz biuro, to biuro w jakiś sposób urządzić, te wszystkie rzeczy ogarnąć, jeśli chodzi o fizyczne rzeczy, nie? Jak to jest jakiś sklep internetowy, być może potrzebujesz jakiś magazyn. Bardzo często natomiast wystarczy zupełnie twoje mieszkanie, po prostu jakąś część tego mieszkania, nawet, no mówię, zależy wszystko od specyfiki działalności. Ja ci powiem tak, przez pierwszych kilka lat, jak prowadziłem firmy, czyli jak miałem 18 lat, zamieszkałem sam i przez pierwsze kilka lat, jak prowadziłem firmy, prowadziłem je ze swojego mieszkania. Mimo tego, że były to firmy handlowe, miałem towar, to normalnie po prostu miałem porozkładany ten towar w mieszkaniu swoim, nie? Później już wynająłem sobie biuro po jakimś czasie, magazyn, zrobiłem regały i tak dalej. Natomiast na początku nie były to jakieś wielkie rzeczy gabarytowo, jakieś ciężkie super rzeczy, raczej elektronika czy jakieś ubrania, płyty, tego typu rzeczy, którymi handlowałem na początku, więc spokojnie mi wystarczało mieszkanie, moje biurko, które miałem, normalnie sobie wykorzystywałem i nie musiałem ponosić dodatkowych kosztów. Więc pamiętaj o tym, że założenie biznesu niekoniecznie musi się wiązać od razu z jakimś kredytem, broń Boże, na pierwszy biznes, żebyś nie brał żadnego kredytu. Nawet na drugi to bym się też mocno zastanawiał. Dopiero może na piątym Jak już masz wiedzę biznesową, doświadczenie, to wtedy można pomyśleć nad zakładaniu biznesu w oparciu o czyjeś pieniądze. Natomiast na początku naprawdę nie potrzeba dużej kwoty, można zacząć na małą skalę działać i później ewentualnie to zwiększać sobie tą skalę działania w miarę jak już zaczyna to wszystko zarabiać. Więc to jest punkt siódmy. Punkt ósmy to jest obecność w internecie, czyli stworzenie, tak jak okej, jak potrzebujesz jakiegoś gabinetu czy biura, tak samo w internecie też potrzebujesz po prostu stworzyć swoją obecność. Cały na podstawie wcześniej jeszcze tego właśnie lejka sprzedażowego, który zaplanowałeś na podstawie Core Story. Później właśnie tworzysz swoją stronę internetową, jakieś ewentualnie podstrony, systemy mailingowe, do tego obecność w mediach społecznościowych, czyli konta na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, na jakichś innych, no jak masz dzieci klientów, to może na TikToku i gdzie indziej. Więc tworzysz sobie całą tą strukturę, zakładasz te rzeczy, następnie w punkcie dziewiątym ustalasz pewne procedury marketingowe, ponieważ twoja firma nie może być tylko i wyłącznie oparta o działanie właśnie z doskoku, że o, mam pomysł jakiś na film, to nagram na YouTube, a później 3 miesiące przerwy. To niestety algorytmy nie będą cię promować i będzie to mijać się z celem, będziesz tracić tylko czas i nie będziesz mieć z tego efektów. Nie? Więc sobie trzeba ustalić jakieś procedury. Popatrz, ja sam to robię, zresztą no, <laughs> wszystko, czego was tutaj uczę, to po prostu praktykuję. I zobacz, na moim kanale na przykład tutaj na YouTubie wrzucam dwa filmy. Zawsze jest w poniedziałek i w piątek rano film już od chyba 6 lat. Czyli zobacz, wrzuciłem tam filmów, no ile to będzie? No w sumie tych filmów to jest tam więcej, bo jest ich koło chyba teraz z 800. I każdy film zawsze był odpowiednio przygotowany, odpowiednio wgrany, zawsze na czas. Dlaczego? Ponieważ stworzyłem z tego procedurę. Dla mnie to nie ma być coś, co ja sobie tam wymyślę raz na jakiś czas, bo to nie będzie dobrze funkcjonować. To ma być po prostu zorganizowane, to ma działać, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy mam dużo wyświetleń, czy mam mało wyświetleń. Po prostu robię to. Bo tak sobie zaplanowałem swój biznes i dobrze to działa. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak dalej. I trzeba to oprzeć o pewne procedury, po prostu to nie ma być, mówię, jakiś zbiór po prostu jednorazowych strzałów okazji, tylko raczej biznes właśnie, który jesteś w stanie mieć powtarzalny, skalowalny, który później może działać przez długie lata. Kolejna sprawa, punkt 10, to jest wdrożenie tego lejka sprzedażowego. Czyli właśnie jeśli w punkcie poprzednim ustaliłeś sobie jakieś procedury, co będziesz robić, to następnie w punkcie 10 zaczynasz to robić. Czyli zaczynasz właśnie istnieć w mediach społecznościowych, zaczynasz się reklamować, nie? Zaczynasz już informować klientów o tym, że mogą ci zapłacić pieniądze za twoje produkty czy usługi. Więc tu już się zaczyna faktycznie zarabianie pieniędzy. Dalej punkt 11. To jest poszukiwanie jakichś produktów czy usług komplementarnych, czyli rozwijanie swojej firmy no, w sposób na szerokość, można powiedzieć. Czyli jeśli ty na przykład wcześniej, no ja ostatnio tam kino domowe sobie buduję od jakiegoś czasu, nie? Więc jeśli na przykład ja Mógłbym być firmą, która sprzedaje głośniki, prawda? To później na przykład, kiedy już mam w miarę to wszystko zorganizowane, wszystko działa, mogę zacząć sprzedawać wzmacniacze bardzo często, czy amplitunery. Ponieważ ludzie, no, jak kupują kolumny, to przeważnie kupują z amplitunerem na przykład. Później mogę jakieś kable do tego wprowadzić do oferty. Później na przykład odtwarzacze CD, Blu-ray. Później projektory na przykład, bo wiele osób, tak jak ja na przykład, lubi kino domowe. Później mogę sprzedać płyty Blu-ray, nie? No, mimo tego, że tam jest jakaś, nie jest wielka marża na tym. Ale można zawsze, już jak jest biznes zorganizowany, dołożyć sobie właśnie konkretne jakieś dodatkowe produkty. Później mógłbym zacząć sprzedawać jakieś materiały wygłuszające na przykład do pomieszczeń, które też ludzie używają. Później mógłbym zacząć jeszcze, no i tak dalej, i tak dalej. Można sobie tutaj to potęgować. Czyli zobacz, później to się wszystko rozwija nam na szerokość, nie? Czyli mamy coraz większy asortyment produktów. Punkt 12 wtedy, to jest delegowanie. Czyli nauczenie się tego właśnie, że żeby twoja firma rosła, to ty nie możesz wszystkiego robić sam. Ja pierwszych kilka firm prowadziłem sam. Nie zatrudniałem, znaczy zatrudniałem jakichś ludzi z doskoku, nie? Na zasadzie, wiesz, jest jakieś tam zlecenie, no to trzeba wykonać, ktoś tam coś dla mnie robił, ale nie na stałe. Ale to jest niestety, no, taka metoda, która zawsze gdzieś dla ciebie tworzy szklany sufit. Bo zauważ, nawet jak są aktorzy czy muzycy, którzy niby są, no, one man show, nie? Że jest jedna jakaś osoba i ona po prostu śpiewa czy gra w filmach. Ale taki człowiek ma swojego agenta, mają później cały zespół przecież pracuje nad nimi, też pozostałych osób, które dla nich coś robią, nie? Manikiurzyści jacyś, czy tam fryzjer, fryzjerka, jakieś osoby od ubrania na przykład, dbające o ich później trener jakiś personalny, który dba, żeby byli w dobrej formie, ktoś, kto dba nad ich zdrowiem psychicznym, nie? Więc tam jest cały zespół, który pracuje z takim aktorem, ale też on ma później swojego na przykład doradcę jakiegoś finansowego i tak dalej, nie? Więc to się wszystko kręci, no już nie mówiąc o samym filmie, gdzie przecież ten aktor sam no nic siebie by nie zrobił. Tam istnieje całe wielkie później przedsięwzięcie, setki osób pracują, żeby taki film mógł powstać. Tak samo z muzykiem też. No sam muzyk może sobie nagrać piosenkę w domu, ale no raczej potrzebuje studia, zespołu, jakichś dodatkowych muzyków, masteringu, miksowania, no i później całej maszyny, całego aparatu, który tę piosenkę sprzeda, nie? Czyli właśnie całego biznesu producencko-promotorskiego. Więc tak samo tutaj ty musisz nauczyć się też delegować dla innych, czy to na swoich pracowników, czy jakieś osoby, które będą na zasadzie freelansu dla ciebie pracować, czy zewnętrzne firmy całe, które już się specjalizują w danej jakiejś usłudze. No i wtedy to ma sens, bo wtedy jesteś w stanie ty coraz bardziej skupiać się na rzeczach unikatowych, na rzeczach, w których nikt cię nie zastąpi, a coraz mniej robić jakieś automatyczne właśnie te działania oparte o procedury. Kolejna rzecz, punkt 13, to jest skalowanie działalności, czyli później jak sprawić, żeby ta działalność spuchła, nie? <laughs> Czyli żeby jak zarabiasz dzisiaj 10 tysięcy, to żeby zarabiać później 20, 50, 100 tysięcy, później 200, 500, milion i tak dalej, nie? Więc tutaj też w oparciu o różne procedury, no już procedurę samą rozwoju firmy, czyli No to już zależeć będzie od specyfiki działalności. Jesteś w stanie, jak miałeś wcześniej jedną restaurację, wprowadziłeś odpowiedni model, ona się sprawdziła, jesteś w stanie albo otwierać kolejne, albo zrobić franczyzę z tego, albo właśnie otwierać i skalować już kolejne restauracje, gdzie już nie musisz za każdym razem wszystkiego przemyśleć, nie? Już masz procedury. Okej, restauracja to potrzebuje tak jednego kucharza, dwóch pomocników kuchni, trzech kelnerów, jedną osobę tam, która tym zarządza i tak dalej. Później już masz cały model po prostu, co trzeba kupić, ile to kosztuje i możesz wtedy skalować i otwierać następne, żeby twój biznes rósł i starał się coraz potężniejszy. Wtedy przychodzi punkt 14, czyli poszukiwanie różnych partnerów do współpracy. Oczywiście ten punkt 14 może gdzieś po drodze się pojawiać. Tak jak ja na przykład, popatrz, kiedy robiłem imprezy Are You Single, imprezy przeznaczone dla singli, znalazłem partnera w postaci portalu onet.pl. Onet to jest cała grupa w ogóle portali, gdzie oni mają portal specyficzny sympatia.pl, właśnie z randkami, nie? Internetowymi. No i dla mnie robienie imprez dla singli i mając do dyspozycji portal, na którym jest parę milionów użytkowników w Polsce, którzy są singlami, no to idealna współpraca. Ja dla nich robię imprezy, w sensie dla nich, no robię dla siebie, ale jakby promujemy to jako nasze wspólne. Oni mi zapewniają klientów na tych imprezach. Piękna sprawa, piękna współpraca, więc trzeba też poszukiwać właśnie różnych partnerów, dogadywać się z ludźmi, bo znowu samemu no daleko nie zajedziesz. No i punkt 15, ostatni, to jest stopniowe wychodzenie z biznesu. Wiadomo, że w pewnym momencie, no rzadko kiedy ja obserwowałbym, że ktoś na przykład prowadzi przez 40 lat jeden biznes. Albo jak jest przedsiębiorcą dobrym, to będzie otwierać następne, te poprzednie będą się zamykać, albo bankrutować, albo będzie je sprzedawać i otwierać jakieś następne, bo cieszy go na przykład tworzenie, nie? Po pewnym czasie po prostu człowiek, jak coś robi 10 lat, 20 lat, to się po prostu wypali. Znudzi cię to już ta robota, nie? Więc będziesz chciał coraz bardziej wychodzić z biznesu i właśnie poprzez delegowanie, skalowanie biznesu, zatrudnianie odpowiednich ludzi na odpowiednich pozycjach, jesteś w stanie wtedy zarabiać coraz więcej pieniędzy, a coraz mniej nad tym pracować, aż dochodzisz do punktu, kiedy możesz tą firmę sprzedać, kiedy ona już jest na tyle zautomatyzowana, że już w niej nic nie robić, jesteś w zasadzie tylko inwestorem, no i wtedy właśnie wychodzisz z danego jakiegoś biznesu. Więc mam nadzieję, że tych 15 punktów tutaj <laughs> jak maszyna, karabin maszynowy po prostu wystrzelałem na ciebie, ale są to bardzo ważne tematy, które myślę dadzą ci taki ogląd cały, jak wygląda po prostu prowadzenie własnego biznesu. Oczywiście tych różnych aspektów to są setki, tysiące, które będą związane z prowadzeniem twojej firmy. My to wszystko zawarliśmy w Akademii Biznesu. Zresztą w niedzielę będzie możliwość właśnie dołączenia do Akademii Biznesu, do tego potężnego szkolenia biznesowego. Więc przygotuj się na to. No a ja się na dzisiaj z tobą żegnam. Jeśli film ci się spodobał, wrzuć łapę w górę, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do zobaczenia w niedzielę na tych dwóch szkoleniach. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!